Się. Kacperku, rączki do tyłu ładnie. I mówimy. Jestem mała różyczka. Wyskoczyłam z koszyczka. Nie umiem powierszować, tylko ciebie pocałować. Posyłamy całuski dla Emilki.
Emilko, popatrz się.
Tak, a teraz jeszcze nie, Piotr.
Nie ujęłam tego, szkoda.
Czekajcie, kochani, czekajcie. Oleńko.
Ewa.
Całuska
Raczej tak to nie odbywa się, Małgoś.
Ewa, Ewa.
Ewa, dosyć.
Ewa. Śpiewamy.
Kochani, a teraz piosenka na urodziny. Ręce do tyłu ładnie. I zaczynamy. 3, 4. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam.
Pomóżcie nam. W zdrowiu, szczęściu,
Pomyślności niechaj żyje nam. A kto?
Emilka!
Głośno, a kto? Emilka! A kto? Emilka! Całuski dla Emilki. Posyłamy! Posyłamy. I teraz prosimy, żeby Emilka poczęstowała wszystkie dzieci swoimi urodzinowymi cukierkami. Aha, jeszcze zdjęcie urodzinowe. Emilko, poczekaj, troszkę do się. Kacperku, rączki do tyłu ładnie. I mówimy. Jestem mała różyczka. Wyskoczyłam z koszyczka. Nie umiem powierszować, tylko ciebie pocałować. Posyłamy całuski dla Emilki.
Emilko, popatrz się.
Tak, a teraz jeszcze nie, Piotr.
Nie ujęłam tego, szkoda.
Czekajcie, kochani, czekajcie. Oleńko.
Ewa.
Całuska
Raczej tak to nie odbywa się, Małgoś.
Ewa, Ewa.
Ewa, dosyć.
Ewa. Śpiewamy.
Kochani, a teraz piosenka na urodziny. Ręce do tyłu ładnie. I zaczynamy. 3, 4. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam.
Pomóżcie nam. W zdrowiu, szczęściu,
Pomyślności niechaj żyje nam. A kto?
Emilka!
Głośno, a kto? Emilka! A kto? Emilka!
Całuski dla Emilki. Posyłamy! Posyłamy! I teraz prosimy, żeby Emilka poczęstowała wszystkie dzieci swoimi urodzinowymi cukierkami. Aha, jeszcze zdjęcie urodzinowe. Emilko, poczekaj troszkę do